Chciałem naprawdę serdecznie podziękować drużynę Radomia i publiczność Radomia za powitanie, które nam zrobili, bo to według mnie jest klasa sportowa, styl sportowy, no i inteligencja sportowa, która naprawdę jeszcze raz siatkówka pokazała, że jest jeden z mało sportów, co potrafi takiego czegoś. Mam sugestię, żebyście nagrali takie coś i pokazali na stadionach piłkarskich, na szkołach, jak się kibice i w ogóle generalnie jak się w sporcie powinno zachowywać. Czyli jeszcze raz naprawdę serdecznie dziękujemy jako drużyna za powitanie i za emocje, którą nam daliście, bo też dlatego gramy w ten sport i jesteśmy dumni, że gramy w siatkówkę. Dziękuję. A poza tym, a propos meczu, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo myślę, że zagraliśmy na bardzo dobrym levelu. Przyjechaliśmy tutaj oczekując bardzo trudny mecz, pamiętając, jak się skończył mecz podczas Plus Ligi. No i na szczęście dzisiaj wynik był korzystny dla nas, dlatego że myślę, że zagraliśmy bardzo dobrą siatkówkę. Dziękuję.
Niestety my dzisiaj, mecz był bez, bez szału, że tak powiem. My dzisiaj nie, nie postawiliśmy się zespołowi Jastrzębia i, i łatwo wygrał. No co ja mogę powiedzieć od siebie? Na pewno jestem rozżalony, jest mi smutno, bo spodziewałem się dużo więcej po tych meczach i <clears throat> myślałem, że tutaj troszkę napsujemy krwi, ale niestety widać, że to jeszcze nie nasza półka, nie te progi. Cóż, no musimy ciężko trenować. A może, może będzie lepiej. Na pewno liczę, że będzie lepiej, bo u siebie dzisiaj, w dzisiejszym meczu popełnialiśmy tyle błędów, że, że to strach. No. Musimy to wyrzucić z głowy, bo naszym celem teraz jest obronienie <clears throat> pozycji z, z rundy zasadniczej, a żeby to zrobić, to musimy teraz wygrać najbliższy play-off i, i wszystko zrobimy, żeby, żeby tak było. No. Chciałbym, żebyśmy tylko nie mówili, ale też to robili.
Przyznam szczerze, że liczyliśmy może nie na wygraną, ale że wyżej postawimy poprzeczkę, że wykorzystamy to, że są po niewątpliwie bardzo dużym sukcesie polskiej siatkówki i ta motywacja i, i mentalne nastawienie ich będzie e, słabsze, jednak okazali, pokazali to, że są profesjonalistami w stu procentach i dzisiaj zagrali bardzo dobrze, nie dając nam szans. E, Nie jesteśmy rozczarowani ogólnym wynikiem meczów z Jastrzębskim, bo faworytem nie byliśmy, ale na pewno gdzieś siedzi w nas to, że chociażby dzisiejszy mecz nie postawiliśmy się tak jak, tak jak do tego się przygotowywaliśmy. Gratulujemy im awansu. Tak jak powiedziałem, na Pucharze Polski będziemy trzymać kciuki za Jastrzębski Węgiel, żeby wygrali jak najwięcej, żeby nasze porażki potwierdziły to, że graliśmy z jedną z lepszych, jak nie najlepszą drużyną w Polsce. A przygotowujemy się do tych meczów dla nas tak naprawdę właściwych, pokazujących poziom sportowy, jaki my na dzień dzisiejszy prezentujemy, czyli meczów o piąte miejsce.